Dobra.
Dobra, Paweł, jedziemy z dziadami. Teraz chociaż chcę duo wygrać.
Duo wygrać? Co? Duet Mateuszy was pokona.
Właśnie, dwa. Czy myślicie, że macie jakieś szanse z dwoma Mateuszami?
No właśnie, jeszcze
Nie.
Nie wydaje mi się.
zaczynamy. Co? Hongkong? Potężny Hongkong powstał.
Co, rynek azjatycki? Co? Wygraliśmy już? Co?
Co? Wygramy,
Ale
A to wy
no.
się rozprzestrzeni.
macie koronawirusa, to tam.
No, no to stary naj, najlepsza broń.
Widzisz? Później tylko Londyn i Lyon? Bo dwa potężne miasta się zrobiły i wio.
No serio?
No, trzeba je jechać frajerami.
No.
Kurde.
O, Wenecja, proszę bardzo.
Wenecja.
Ominęli nas.
A ja pojadę do Hongkongu albo do Szanghaju.
No,
Pa, patrz to.
no dawaj, odwiedź nas.
Nie, Mediolan.
Miło by było.
Patrz, Mediolan. Kurwa.
Wiem.
<laughs>
No i pięknie.
Wiedziałem.
Dobrze, pierwsze pieniądze, pierwsze pieniądze.
Pierwsze pieniądze zarobione.
Jak ja nienawidzę tego.
Spokojnie.
Pierwsze koty za płoty, co? To ja tego tutaj.
Gincie.
Gier losowych. Wiem o te pizzy.
Dobra. Siup. No niedobrze.
Cześć.
No to, to, to już było słabe.
Ale nie odkupuję tego. Ej, ale mam dalej ponad dwa miliony. Czemu mam ponad dwa miliony? On mi to odkupił.
Ty, odkupił z Hongkong. Po co? Ficu.
Bo się zbulwersowałem.
<laughs> I dlatego kupiłeś Hongkong.
O, idealnie.
No ja wstanę na Cyprze.
Oni chodzą naszymi śladami.
Dokładnie.
Jak to jest możliwe w ogóle? To ja teraz też na Cypr jadę.
Teraz.
A nie.
Nie, szans.
Nie, siup na szansę.
Miasto, w którym chcesz organizować Mistrzostwa Świata.
O kurde.
Świetnie.
Mamy Wenecję i Hongkong, na spokojnie.
Wenecja.
Co ta Wenecja nam tu tworzy? Eh, takie tam drobniaki.
Zawsze coś. Ty, oni...
Nie, nie Dubaj.
Jak to nie Dubaj?
Dobrze wam idzie, bo kupicie wyspę potem.
Aha, nie, dobrze. To, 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 to nasz Dubaj, dobra, to to nie.
Nasz Dubaj, nasz!
Not good.
Masz tam przez cały monitor, siup pomidorem.
<laughs> No co to jest?
<laughs>
Idealnie.
I, I ja też tam idę, patrz to.
Pieniądze do nas wracają. O Las Vegas.
Kurde, nie.
A nie. Las Vegas.
O, idziemy łeb w łeb, ewidentnie.
<sighs>
Głowa w głowę, tyłek w tyłek.
No.
Taki z ciebie wręcz siły?
A, ja jeszcze, kurde.
Gdzie to? O kurczę, Warszawka.
O, to mi się podoba.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Nie, tylko nie Warszawa.
Cicho.
Jeden czy dwa domy?
Osiem.
Dwa.
Wystarczy omijać tą Warszawę.
No właśnie, to już nie będzie takie proste.
Jak to? Tylko jedno pole. E, Las Vegas.
O.
No właśnie, i tu, tu już zaczynamy.
Nie no, spokojnie, spokojnie. To, to, to tak nie działa.
To tak działa.
To tak kurwa jednak
Dobrze.
O!
działa.
Nie odkupi, nie stać go, żeby odkupić. Jest dobrze.
Nie odkupuj tego, po co ci to?
Nie, nawet mi...
Nie stać się.
No właśnie.
Nowy Jork, już zarabiasz, widzisz? Już się odkuwamy.
Dobrze, dawaj moje pieniądze.
No można, nawet więcej.
O kurwa.
<laughs>
Mareczek będzie miał dużo pieniążków.
Dobrze, mamy pieniądze. Pieniądze są ważne, nie? Pamiętaj o
O,
A za, za, co ja,
tym.
Madryt.
za co ja dostałem tyle pieniędzy?
Odkupił to.
Za to, że odkupiłem.
Aha. O ty chuju.
Ale im się skończą zaraz pieniądze.
Spokojnie.
Mamy tu, kurde, zainwestujemy zaraz w duże budowle.
To inwestuj, inwestuj.
No, zobaczysz.
Pekin.
Nasz, nasz rynek, kurde, w Pekinie i Hongkongu i... Znaczy byłem w Hongkongu, się rozbuduje.
Dokładnie.
A kurczę, trochę tego nie przemyślałem.
Dzieci do, szy... Dzieci do szycia Adidasów zatrudnicie i dobra.
No, już widzisz Szanghaj. A, no ty. <laughs> Ale patrz, jak my dużo pieniędzy mamy, a oni nie mają. To jest nasz plus.
Spokojnie.
No nie, jeszcze szansa.
Szansa na sukces. Serio?
Ajajaj.
O, przynajmniej tyle.
Mandat zostanie za dużą prędkość.
No nie.
Po pięćdziesiąt koła dostać mandatu.
To by bolało.
A no to tyle, prawie, prawie tyle co za wyjście z domu.
<laughs>
<laughs> To była taka chwila konsternacji, o co chodzi?
No nie.
No dobrze jest, bo
O nie, przecież co mapa, co typ.
A nie, tak.
siedzisz całą mapa, trzysta ka zarobisz i siedzisz u nas.
I jeszcze pewnie rozbuduje. Oczywiście.
Teraz podoba.
Dobra, lecimy dalej.
Pewek.
O, Londyn, pięknie.
London Tipton.
London look.
Made in London, look.
Patrz jak, patrz jaki on jest ładny.
No, Nowy Jork.
Nie.
Co? Nie odkupuj tego.
Czemu?
Nie odkupuj tego, nie będziesz miał pieniędzy, nie rób tego. Tamtego, tamtemu lamusiarzowi nie wolno dawać pieniędzy.
Dobra.
Dobrze jest.
Ciul, dwa pomidory w niego.
No nie, wyspa.
Ale nie trafiłem na nich.
O, Mistrzostwo Świata.
No nie, znowu.
Wiesz, gdzie postawić Mistrzostwa Świata.
Zrobi podwójne Mistrzostwa Świata, ile się tak da.
Nie no, pójdą pewnie na Nowy Jork.
Dość. Ale nie, nie, nie.
Nie no, Warszawa.
Dobrze.
To będzie półtorej mi... No właśnie.
Wiesz co, mówiłem, że chcę Londyn i Lyon. I chcę to.
Chodźcie tu ktoś do Warszawki.
Nie, błagam, nie.
Nie idź do Warszawki, nie rób tego. Dobrze.
Kurde.
Kraków.
Bój się.
Spokojnie, Monteusz, jesteś niedaleko.
No właśnie mnie to niepokoi, nie? Wiesz co, a ty masz tam Londyn taki ładny. Przed sobą.
Zamknij się.
No jedynki nie, nie trafi.
Kurde, dziewięć bym musiał wyrzucić.
Wypłacać się czy nie wypłacać się?
Nie, nie.
Dziewięć wyrzucił! No nie!
<laughs>
Kurde.
Wiesz, wiesz, jaka jest dziewiątka?
To jest nasze.
A nie, to jest nasze.
Paweł, wiesz, jaka jest dziewiątka?
Ziemka jest dziewiątka.
Mogę się wykupić. I już by pieniądze wróciły. Ach, powstrzymałem się od wejścia do Warszawki.
Dobrze, no dawaj, dawaj, kupuj.
Kolejna wyspa. Jakby to powiedzieć?
No jak oni to wyspami wygrają, to ja się załamię.
O, jeszcze raz rzucamy. Dobrze.
Dlaczego oni mają tyle wysp? Co jest, halo?
Co? Pole w Berlinie. A bogato.
To wszystko było odgórnie ustalone.
Cypru, rozbuduj.
Ej, stoję sobie.
Dobra, wyjdzie mi w końcu. Nie wyjdzie. <laughs>
O kurde, Warszawka się rozbudowała.
Warszawka.
Mm.
Tak? Tak, rozbudowała się.
Ała, ile, ile tam będzie teraz?
Oj, oj, oj.
Dwa miliony.
Miliony prawie.
Ach, słabo.
Dobra, Dubaj.
Chodźcie tu.
My tacy, tacy w, w czasowicze z nas są normalnie.
To jest dla was specjalnie.
Zbudowane z myślą o was.
Spoko, nasze imperium się rozbudowało. Teraz tylko wystarczy, że do nas przyjdziecie.
Wyjdę w końcu. Wyszłek.
No nie, oni tylko trafiają na Mistrzostwa Świata i na swoje te pola.
Warszawka. Warszawka.
O kurde, ta Warszawka się niebezpieczna zrobiła w tym momencie.
Pewnie, że Warszawka.
No, bardzo niebezpiecznie.
Dwa, dwa, cztery.
Tak nawet...
I Nowy Jork.
Chociaż mogłeś odkupić ten Nowy Jork.
No.
Już trzeci raz byś... Już siedemset koła byś teraz zgarnął na przykład.
Ale o, o, no tylko, że osiemset tysięcy by miał Pawełek.
Kurde.
Ale to by już, wiesz, oddał.
Teraz nie kupicie chociaż.
Dobra, chodź do nas. Musisz zapłacić trochę pieniędzy. No nie!
Jest.
No nie, no co, co to jest?
Taki ładny Szanghaj, taki Pekin.
Weź, we, weź się w dół na Kraków ktoś. Albo na Lyon.
Masz Lyon, Londyn, Chicago, Kraków, takie potężne państwa, chodźcie. No gdzie tam do mistrzostwa idziesz?
Jest.
<laughs> Bursztujemy Warszawę!
No nie. <laughs> Ja się serio nie boję tej Warszawy.
No pieprzona myszka. Co za durna myszka.
To jest postaw kuźwa na jedno miasto.
Czekaj chwilę, bo myszka mnie tu troluje.
O, czas ci się kończy.
Niech się nie troluje, teraz jest bardzo ważne.
Ile to tam?
I, i, i... trzy miliony.
Trzy miliony.
Ała.
Jaj, jaj.
Chodźcie tu, błagam.
O, Lion. Nie rozbuduję go.
Ja tu, ja tu ekspię Warszawkę, no.
To Warszawka jest trochę za...
Jest! Podatek!
Podatek!
No
Jest!
Jest, jak dobrze.
nie.
Ile tam... Jezu, ileś tu podatku zapłacił. Spokój się.
No, zawsze coś.
Chciałbym rozbudować Lyon, ale mnie nie stać.
Dobra, nie ma źle.
No, czemu stajecie tylko na swoich polach?
Uff.
My też.
O to chodzi.
Dobrze.
Właśnie, pytam.
Hotel w Sewilli. Wystarczy, że roz się komuś noga omknie i to jest koniec, nie?
Dobra, dobra.
O, dobrze.
Tak.
Pieniądze.
Dobra, nie ma źle, spokojnie, nie ma źle.
Dawaj pieniądze, dawaj.
Mati, zarabiamy, zarabiamy, jest dobrze.
Jak mnie ta myszka irytuje, no co za kurde durny sprzęt.
Zarabiamy.
Dobra, tam masz pomidorem, zamknij się, udław się i kurde graj.
No nie mogę, bo mi się myszka wyłącza, no ja pierdzielę.
<laughs> Czemu ci się myszka wyłącza? To podepnij.
Bo bezprzewodowo.
No nie, miałeś wejść na Kraków.
Dobra, lecimy. Pekin.
Albo na Lyon.
To mogę rozbudować? Mogę. Znowu mam dziesięć tysięcy. O, i rzucam jeszcze raz. Super. O, Mistrzostwa Świata, nie stać mnie.
O mistrzostwa.
Nie, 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 nie.
Kurde.
Nie stać mnie na Mistrzostwa Świata. Jak dobrze.
Dobrze.
O, bardzo dobrze.
Mistrzostwa Świata kosztują pięćdziesiąt tysięcy, a ja mam dziesięć.
Dobrze, jest dobrze.
Ktoś by musiał do mnie przyjść.
Nie.
Ewidentnie.
No jakbym wyrzucił dwa, no to wiesz, to zajebiście by było. No i znowu na swoje. Koło siebie mieć Pekin, mieć Bali. Nie, muszę stanąć w Hongkongu.
Dobra, ten Hongkong trzeba, trzeba tam zniszczyć.
Żebyś wiedział.
Dobra, Chicago.
Chicago. Dobrze, że kupiłem.
Miasto, które y, było potężne.
Ten też na Chicago.
Ten też do Chicago poleciał, no nie.
<laughs> Co to ma znaczyć?
Tylko że on go rozbuduje. Ewidentnie.
No i teraz nie kupimy Chicago.
Dobrze. Nie ma monopolu.
Szansa, szansa na sukces.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Uuu. Co by im tu
Ja
O!
rozwalić?
pitole.
No najdroższe.
Ała.
Pewek, że najdroższe.
Co Lion?
Au.
La Lion albo Chicago.
Chicago nie może.
Myślę o Krakowie, bo... Aha, no dobrze,
No.
No nie, co to jest?
dobrze.
No i prawidłowo.
Mam dziesięć tysięcy i... Kurwa, ty farciarzu jeden. Dobrze.
No nie, kurde.
Dobrze, o to chodziło.
Wracają do mnie pieniądze. Ale dalej dla, dla Lionu mi nie zwróciliście.
O to chodziło. Mieć wejść do, na Chicago.
Nie no, jest dobrze, musi mi oddać pieniądze.
I teraz Kraków będzie. A nie tam.
Nie, szansa, uff.
Nie, szansa na sukces.
Ale boję się. O! Ho, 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 ho.
Co oni tam ochronić będą?
No nie jest w ochronie Warszawy, no.
Warszawkę ochronił, niedobrze. O kurwa.
Jest, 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 jest.
No tak i tak by nie było ich stać.
Nie!
Czekaj sekundkę, czekaj. Aha, no to chuj.
Monteusz, co ty żeś zrobił?
<laughs> Jest!
Monteusz, nie!
Mam was gnoje.
Żegnam.
Ty bankrucie!
Jest.
No co, Mareczku, jak tam się bawisz?
Opłacało się ekspić tą Warszawkę.
Warszawa zniszczyła moje marzenia.
Ja chcę na bezludną wyspę. No nie.
No nie, do Mediolanu.
<laughs> Ja chcę na ryb Mediolan. Płać pieniądze. Znaczy nie płać pieniędzy im.
Uff.
No nie, teraz Ficu jest, kurde, dokokszony. Ja życzę ci, życzę ci, kurde, stanięcia na Chicago, wiesz?
Dobra, Pekin kupimy.
No wiesz co, wyekspił Warszawkę i kurde miał, nie?
Stać mnie.
Stanąłem na Warszawce biednej. Ja w Warszawce tylko trzy razy byłem. Nie chciałem tam jechać czwarty raz.
No nie.
O, no niestety pojechałeś, co ja ci poradzę. No.
Tak trochę mnie to kosztowało.
Kurde, nie stać mnie.
Ano.
O, szansa, jako?
Na sukces.
Podaruj swoje miasto przeciwnikowi za darmo.
Dobrze.
Daj mu coś.
Dobrze, bardzo dobrze.
Co do ciebie pójdzie?
Madryt mu daj czy coś.
Pekin do ciebie pewnie pójdzie.
Nie, Pekin mu muszę oddać, bo jest najtańszy w sumie.
Mati, jest szansa to wygrać.
Nie.
Jest!
<laughs> Nie.
Nie.
<laughs>
Ej, ewidentnie jest szansa to wygrać. Dwa razy staniesz na podróż i jest koniec. Nie, trzy.
Trzy.
No widzisz.
Dobra, jeszcze dwa.
<laughs> Pole podróży.
Idziesz na pole podróży, no.
Dawaj na Dubaj.
Cześć Sydney.
No.
Mati, to jest podpowiedź.
Ja bym ten Kraków chciał.
Wyspy!
No będziecie stać, żeby go odkupić.
No ten Lion, no a mać.
No, tam był, a tam był twój milion.
Dwa miliony.
Tam było za milion. A on mi to zniszczył.
<sighs> No nic, jedy, jedyne co mi...
Dawaj na Dubaj, to jest twoja ostatnia szansa.
No.
Nie, nie będziecie stać, Ficu.
A teraz Dubaj, Nicea i Bali w, jedny, w tych trzech turach.
Bo musisz jeszcze sześćset ka zapłacić.
No to jedyne, co mi zostało.
Nie.
Tak.
Chyba będziecie jednak stać na ten Kraków.
Cześć, Paweł.
trzydzieści spokojnie sześć.
Tak, na Kraków go będzie stać, ale li- liczę na to, że...
Na Grenada stan.
Grenada.
Dobrze. Płaci mi pieniądze. Też pewnie kupisz sobie...
Serio? Zero pieniędzy, Paweł?
No teraz jak się wywrócę z rowerka, to
Lepiej nie.
To będziesz musiał coś sprzedać.
Nie wywracaj się.
Wywracaj się z tego rowerka. Aha, bo ty jeszcze kupiłeś hotel. Ty masz zero.
No miasto Lion.
Dobrze! Mati, to jest, to idzie w dobrym kierunku.
No nie, jak on kupi Bali, to nie uwierzę w to, nie?
<laughs> Mati, robisz to.
To jest moja ostatnia szansa, naprawdę. Albo pole podróż.
Uff.
No jakbyś wylosował szansę teraz drugi raz po, pole podróż? Nie, no i chu!
Jest. Nie!
No i się wy, <laughs> wywrócili z rowerka.
Dobrze jest.
O, o, jest.
Nie
A kto to
Jest
mogę tego
ma?
masno.
kupić, prawda?
Nie. O, siema.
<clears throat>
<laughs> Cześć.
<laughs>
Warszawka. Bang, bang, bang.
Warszawa wywróciła nas.
Kraków może sprzedać, Chicago może sprzedać.
Dużo masz tego do sprzedania w sumie.
Stać cię w ogóle, żeby się wypłacić?
Jeszcze go stać.
Jeszcze go stać.
<clears throat> Musi to przemyśleć tylko.
Dobra, Warszawa niszczy marzenia ewidentnie.
Opłacało się ją expić.
Dobre polskie miasto.
Wyekspiona Warszawka.
Dobra, no. <sighs> Ała.
Dziękuję.
Chuj ci w dupę.
<laughs>
<laughs>
Tak fajnie to było słychać. I jak teraz jeszcze staniesz na ba... Aha, bo ty już nie masz nic. Ani Cypru, ani Dubaju.
No tak, ja jestem biedny.
Uuu.
No.
Ale trzymasz się, to jest ważne.
No więcej mi nie stać, ale.
Marek będzie walczył do końca.
Mam monopol.
No i mają pierwszy monopol.
Monopoly boy.
Teraz można kupić Paryż, albo Kraków, albo Sevilla, albo
Albo Londyn.
Felixa kupię.
Chicago, albo Londyn.
Może, możecie też się poddać, wiecie, no, wtedy was oszczędzę.
No właśnie.
<laughs>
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 Ej, o, bezludna wyspa.
Idź se posiedzieć.
Prawidłowo. Tam se siedź. O, jeszcze jedne na Warszawkę?
Jeszcze jedną Warszawkę.
Wyekspiona Warszawka, kurde.
Ile? trzy sześć miliona.
cztery miliony prawie.
To mi jeszcze hotel nie stoi, to dopiero będzie.
O, podróż pięknie.
No to możesz kupić albo Paryż, albo Hamburg, albo Chicago, albo Londyn.
Albo Sevilla. Co, co, co zapragnie, żeby drugi monopol mieć? Jakbym miał pieniądze. <laughs>
<laughs> No właśnie, ja se kupię w sumie Paryż.
Oj, oj, oj. Parzyr? Czyżby to był
Patrzę.
Paryż, Paryż.
koniec? Nie.
Jeszcze nie. Brakuje nam jednego monopolu.
Jeszcze nie.
Dobrze mi na tej bezludnej wyspie.
Mówisz?
<laughs>
On na wakacje pojedzie.
Do Dubaju.
Mogę tak zrobić? To będzie działać tak, jak ja chcę? Zadziałało źle.
O, szansa na sukces.
Dobra, zadziałało dobrze? <clears throat>
Yes!
Jest, właśnie tego chciałem.
O, też na szansę idę.
O, no co?
I pewnie zburz miasto przeciwnika.
Coś fajnego?
Nie, pięćdziesiąt procent.
O, minus pięćdziesiąt, fajnie. Co by ci tu kupić? O, Bali. No, to mi nic nie da, no ale...
Niech na Hamburg stanie. Co ty wysyłasz?
Nic, nie, nie patrz na to, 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 to mi jest potrzebne później.
O, jak tam w tym, w Warszawce, Paweł?
No fajnie, tylko chciałem zrobić hotel.
Tylko za drogo trochę.
Ja tu zrobię.
Gdzie tam w Warszawie za drogo, proszę cię.
Takie drobniaki to ja ten...
Możesz przyjechać.
Menelowi pod budką płacę.
Super.
<laughs>
<laughs> Ta gra sobie ze mnie jaja robi, ewidentnie.
Co mi się stało? A, uciekł mi z...
<laughs>
Cyk hotel.
Dobrze.
Ja, ja się założę, że ja się w nic nie wdupię, tylko w Warszawę następnym razem.
No, tak
I na podkup.
O, ładna podróż.
może być. O, jeszcze chyba to skończę.
Dobra.
Możesz Cypr kupić, wiesz?
Czekaj, muszę to przemyśleć.
O, a co to? Bank, Warszawka. Ile? cztery przecinek dwa miliona, pięknie.
Au.
O, Las Vegas.
Stać się, jest dobrze.
Kończymy ta rozgrywka yy, Ficu?
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie?
Co, znęcać się będziecie?
Cypr kup, kup Cypr.
Cypr? No dobra. Bo chciałem Hamburg kupić i skończyć go. Ale
Wiecie, ja wam dalej mówię, możecie się poddać.
No wiem, no, ale chcę, nie, my chcemy, żebyś nas rozwalił po prostu.
poznęcamy się jeszcze nad tobą. No, no tak, tak, tak. Nie chodzi o to, żebyś zbankrutował.
A żebyście się wywrócili z tego rowerka.
Ale po co Ficu ci to? Ale po co, naprawdę? <laughs> Weź zrezygnuj, będzie szybciej.
Bezstresowe życie będziesz wiódł.
<laughs> Dokładnie, oszczędzę.
A nie się stresować, że cię Mati rozwali.
Kurde, jak normalnie podatek jak w Polsce, połowę z dochodów.
<laughs>
<laughs>
O, może oddaję ci trochę. A, dwadzieścia pięć tysięcy, <laughs> zniżka.
A? Ej.
Kurde.
Ja nie chciałbyś zapłacić pięćdziesiąt procent, ale więcej.
<laughs> No nie mogę.
Na waci... Na waciki dostałeś.
O.
O, może jeszcze sto ka.
No nie.
Dobrze, płać, płać mi pieniądze.
Kurczę, no.
Widzisz, jak pięćdziesiąt procent więcej.
Widzisz, mo-, mo-, możesz się jeszcze wycofać. <laughs>
W Paryżu już hotel stoi.
No ładny taki, dwa miliony.
O kurde. E, brzydki ten hotel w Paryżu. W pa
Cześć Mareczek, możesz
O, Bali.
Paryżu.
dać pięćdziesiąt koła.
Jakby to Bali kupione nie było. Uch.
Uff, już myślałem, że będą podatki.
Kurde, gdzie mi się szukać, kurde.
No, podatki by was bolały.
No hopie. Mnie by zabolały, bo nie mam hajsu. I w Hongkongu hotel stoi.
A stoi, stoi.
Stoi, stoi.
Mama raczej go daje hajs.
Smutno mi teraz trochę. Nie, nie oddam mojego ostatniego.
Czemu ci smutno?
No bo muszę sprzedać Szanghaj.
Biedny Szanghaj.
No.
Paweł, stań na Szanghaj.
<laughs>
<laughs> Nie, nie stawaj na Szanghaju.
Spróbuję sam na Szanghaj.
Nie no, bezludna wyspa.
O nie, to wyspa.
Sprzedać ci kartę? A nie, nie mogę.
<laughs> Nie możesz.
Ale ja se na Rzym stanę.
Bym ci sprzedał za jakiś milion czy coś.
<laughs>
Ta, za milion razy.
A, wy, a wyjście z tego jest dwieście koła.
<laughs> dwieście tysięcy. Dobrze.
Dobrze, ukradł.
Nie!
I Kaj postawił.
Dawaj na Nicei!
Nasze Mistrzostwa Świata.
Czemu na Pekinie na Nicei miałeś dać? Na Nicei więcej było.
<laughs>
O, możesz dać pieniążki.
Oj, oj. Czyżby cię wywrócili z rowerka?
Ba- bardzo możliwe.
O tak. Oj tak.
Ojoj.
Oj, oj.
Ojoj.
Jestem bankrutem.
Bankrut.
Oj, oj.
czternaście milionów.
Dream Team.
No nie.
<laughs> Zbankrutowali oboje.
Dawajcie dwa na dwa, bo to mi się podobało jeszcze raz.
Dobra, czekaj.